Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Tutaj przesłanie dla nas, skrzynia skarbów. Właśnie idzie do Ciebie nieprzewidziany przypływ dostatku. Bardzo dziękujemy. Tutaj również jest wskazówka do tego, by już teraz czuć wdzięczność za wszystko to, co masz w swoim życiu, bo kochana, kochany, to, co Ty masz w swoim życiu, to nie jest oczywiste. To nie jest oczywiste, że masz gdzie mieszkać, że masz co jeść. To nie jest oczywiste, że masz ciepło. To nie jest oczywiste. Tu jest powiedziane, doceniaj to, co masz. A o finanse zupełnie się nie przejmuj, ponieważ pieniądz idzie do wibracji. Idzie do miłości, idzie do spokoju, idzie do życia. A jeżeli jesteś w przestrzeniach, gdzie umartwiasz się i zastanawiasz się, ciągle mielisz to samo, to odsuwasz od siebie wszystko to, co najpiękniejsze. Więc skrzynia skarbów zapowiada dostatek finansowy, zapowiada również, że otrzymasz prezenty. I tego nam wszystkim życzę.